W Podlaskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego pracuję już piąty rok. Trafiłem tutaj w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Trafiłem tutaj do wspaniałego zespołu ludzi. Obecnie zatrudniamy ponad stu osiemdziesięciu pracowników. Mamy swoje biura powiatowe w każdym powiecie. Prowadzimy szereg działalności, oczywiście wszystkie wpisujące się w ustawę o doradztwie rolniczym. To nasza podstawowa działalność, to nieodpłatne doradztwo dla naszych rolników i mieszkańców obszarów wiejskich. Generalnie są to szkolenia, pokazy, czy też różnego rodzaju wyjazdy studyjne, które również są w zakresie naszej nieodpłatnej działalności. Do tego oczywiście, tak jak każda jednostka doradcza w kraju, państwowa, prowadzimy działalność odpłatną. Tutaj największy zakres naszej działalności to wypełnianie wszelkiego rodzaju wniosków. Na terenie gospodarstwa przedwojennego majątku dworskiego zlokalizowano gospodarstwo doświadczalne Instytutu Doświadczalnictwa. Później w latach pięćdziesiątych zostało to przemianowane na placówkę Jung w Puławach. Następna zmiana organizacyjna to lata siedemdziesiąte. Po drodze jeszcze było kilka zmian, ale oczywiście no, największe zmiany to, to lata dziewięćdziesiąte, kiedy po reformie administracyjnej kraju powstał Wojewódzki Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Datujemy początki naszej instytucji, czyli Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, na tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy rok. Właśnie wtedy powstało to gospodarstwo Zakładu Doświadczalnictwa, ale tak naprawdę ten duch doradztwa był tutaj w Szepietowie, w Wawrzyńcach już przed wojną. Tutejszy dziedzic, profesor Rogojski, to przedwojenny, znany tutaj na, na Podlasiu, ale też nie tylko na Podlasiu, wdrożeniowiec, innowator i specjalista z zakresu nauk rolnych. Tutaj działał, tutaj prowadził to gospodarstwo, ale też rozwijał ten rejon. Był naprawdę człowiekiem wielkiej wiedzy, jak na tamte lata. Między innymi uczestniczył też w pracach różnych komisji, jakie po wojnie dwudziestego roku z Rosją bolszewicką szacowały straty. Tutaj bezpośrednio w samym Szepietowie był inicjatorem wielu różnych przedsięwzięć. Miał też wiele pomysłów na rozwój tych ziem, które może nie ziściły się z różnych powodów. No, kryzys lat trzydziestych, Czy no, okres dwudziestolecia wojennego tak naprawdę był bardzo krótki. Po trzydziestu latach demokracji, czyli od zmian osiemdziesiątego dziewiątego roku, też nie wszystko się nam udało może dokonać, chociaż na wsi widzimy bardzo duży postęp. Dla tych terenów nawet nie dwadzieścia lat, bo przecież była i wojna dwudziestego roku, ale wiele udało mu się tutaj zrobić. Profesor Rogoyski właśnie był znany z tego, że wszystkie nowinki, nowoczesne metody uprawy, oczywiście jak na tamte lata, maszyny, narzędzia, czy też technologie pojawiały się tutaj w jego majątku w Szepietowie Wawrzyńcach. Ten duch doradztwa był tutaj obecny już na długo, długo przed powstaniem zaczątków dzisiejszego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, czyli w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Nasi pracownicy starają się jak najlepiej kontynuować te prace upowszechnieniowe, wdrożeniowe, informacyjne profesora Rogoyskiego. Mamy świetną kadrę, cały przekrój wiekowy, jest od kogo się uczyć, jest od kogo nawet zdobywać wiedzę, jeżeli chodzi o młodych pracowników, którzy, którzy do nas przychodzą. Pracownicy, oczywiście wszyscy ci, którzy pracują w terenie, mają zdobyte uprawnienia doradcy rolnego. Zawsze naszym rolnikom towarzyszyli doradcy i mam nadzieję, że wspólnie uda, uda nam się rozwiązać wszystkie problemy, jakie przyniesie nam przyszłość.
siedemdziesiąt pięć lat Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie to siedemdziesiąt pięć lat misji doradczej dla największej grupy zawodowej w województwie podlaskim, dla rolników, no i szerzej pojętej grupy mieszkańców obszarów wiejskich. Gratuluję dyrekcji, gratuluję pracownikom utrzymania wysokiego standardu doradczego, bo wiele czytam o współczesności Ośrodka Doradztwa Rolniczego i jestem dumny, że i rolnictwo, i doradztwo stoją na Podlasiu na tak wysokiej pozycji. Moje lata pracy w Podlaskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego e, przypadły na lata dwa tysiące trzy do dwa tysiące siedemnaście. Największym wyzwaniem w tym czasie było zwiększenie konkurencyjności gospodarstw rolniczych województwa podlaskiego. Zadanie trudne, na początku wydawało się, że nawet chyba niewykonalne, ale z biegiem czasu okazało się, że wszystko jest możliwe. Do dyspozycji mieliśmy kolejno kilka programów adaptacyjnych. Zasadniczą tych programów było to, że zawierały w sobie środki na inwestycje w gospodarstwach i na modernizację gospodarstw. Codziennością pracy doradczej były porady indywidualne, doradztwo grupowe, szkolenia, pomoc w przygotowaniu dokumentów umożliwiających ubieganie się o środki unijne i środki krajowe. Efekty w gospodarstwie obciążone były też tym, że gospodarstwa województwa podlaskiego funkcjonowały w niezbyt sprzyjających warunkach rolniczej przestrzeni produkcyjnej, której główną cechą była słaba jakość gleb oraz bardzo wysoka zmienność klimatu. To wszystko powodowało, że czasami były kłopoty w realizacji tych naszych zamierzonych, uzgodnionych z doradcami, monitorowanych na co dzień działań. Jednak przyszedł rok dwa tysiące ósmy i to był rok satysfakcji dla doradców, bo okazało się, że zmierzony wskaźnik sprzedaży z jednego hektara w województwie podlaskim wyniósł tysiąc dwieście złotych. I proszę Państwa, to był drugi wynik w kraju, który potwierdził, że praca wykonana przez doradców ma sens i naprawdę sprawdziła się, bo wcześniejsze lata nie pokazywały tak wysokiej pozycji rolnictwa podlaskiego. Znakomicie znaleźli się nasi doradcy w prowadzeniu rachunkowości rolnej F A D N, za co zostaliśmy nawet nagrodzeni możliwością organizacji Europejskiej Konferencji czterdziestolecie F A D N w Europie, na którą przyjechali specjaliści, ekonomiści z całej Europy. To był rok dwa tysiące szósty. Podnieśliśmy rangę konkursu Podlaska Agroliga, najlepiej organizowanego konkursu dla właścicieli gospodarstw rolnych i dla przedsiębiorców w kraju. Ja również, wszyscy moi współpracownicy oddawaliśmy naszej najmilszej ojczyźnie, małej ojczyźnie, województwu podlaskiemu. Ja dzisiaj to nazywam moim Podlasiem, najlepszym miejscem na ziemi.
Pracowałam w Podlaskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego prawie czterdzieści lat. Więc historia większości ośrodka jest moją też historią, bo bardzo starałam się swoje dokonania jak gdyby łączyć z dokonaniami ośrodka. Pracowałam na początku w dziale wydawnictw. To były lata siedemdziesiąte. Wtedy nie było takich <clears throat> ładnych, kolorowych ulotek czy czasopisma. Były zupełnie inne czasy. Każdą ulotkę trzeba było wtedy jeszcze wieść, nawet pisząc o uprawie żyta czy hodowli zwierząt, trzeba było wieść do cenzury. Tam cenzorzy opiniowali, czy to nic się nie przemyca rolnikom jakichś treści politycznych. Gazeta Wiadomości Rolnicze powstała w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Wtedy w Polsce Zaczęła dziać się od nowa. Wszystko się otworzyło. Wtedy można było zacząć tworzyć pismo. I pierwszy taki numer robiony w swojej powielarni, właściwie teksty były pisane na maszynie, sklejane w takie rubryczki, rysunki odręcznie też robił obecnie jeszcze pracujący pan Zbyszek Gorzkowski. No i ta gazeta tak się tworzyła, ale wszyscy mieli tyle zapału, że to można było to wtedy pokonać. Później stopniowo wkraczały nowe możliwości wydawnicze. No a już pod koniec mojej pracy, to był gdzieś dwa tysiące trzynasty rok, kiedy ja odeszłam na emeryturę, to już gazeta była drukowana w drukarni profesjonalnej, skład komputerowy i doradcy mieli o wiele łatwiej, lepiej przekazać informacje i treści rolnikom. No mnie jakoś zawsze pasjonowało, żeby coś robić. Nawet kiedyś ktoś mi powiedział, że wymyślasz, to rób. Były też organizowane wystawy tutaj na miejscu, więc trzeba byłoby jakoś je urozmaicić, coś nowego zaprezentować. Był dział gospodarstwa domowego, w którym koleżanki y, współpracowały z rolniczkami, z gospodyniami. Często nawet y, poprzez panie ten postęp bardziej był wtłaczany do gospodarstw niż panowie. Zawsze kobiety tak chętniej idą na jakieś nowości, nowinki. Zarówno tutaj w Szepietowie, jak i gdzieś tam w terenie. Nadal pracują doradcy z zapałem wielkim, że zawsze są na pierwszej linii, żeby pomagać rolnikom. No a w tych takich właśnie czasach, gdzie jest też dużo informacji, to trzeba pomóc rolnikom ją uporządkować. I myślę, że doradcy byli i będą zawsze potrzebni, bo musi być ktoś, kto te trudne jakieś programy, projekty przygotowywane czy przez Unię Europejską, czy przez nasze władze, czy, czy jakieś instytuty, przełożą to na taki, w taki sposób, żeby to było zjadliwe dla przeciętnego gospodarza, przeciętnego rolnika, człowieka. A rolnicy to ktoś kiedyś powiedział, że to najbardziej uczciwy zawód świata.
O D R-y jako nowy twór w doradztwie rolniczym bardzo poszukiwał osób z wyższym wykształceniem, więc z otwartymi rękami zostałam przyjęta do Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Białymstoku.
Był to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci i od tego czasu wytrwałam w tym zawodzie aż do dziś i jestem nadal czynnym doradcą rolniczym. Początkowa moja praca polegała na tym, że y, zajmowałam się rolnictwem terenowym. W większości pracowałam z rolnikami na wsi, w terenie. Kolejno, najpierw po statusie tego doradcy najbliżej rolnika, awansowałam w tej firmie, <laughs> stając się coraz na wyższym szczeblu doradcą rolniczym. Pomagałam młodym osobom, które przychodziły do pracy, do tego zawodu. No i w efekcie zostałam kierownikiem zespołu doradztwa rolniczego w Siemiatyczach, które to stanowisko ponad dwadzieścia lat piastowałam. No i po tym czasie, jako y, kierownik zespołu doradztwa rolniczego, do, dobiłam do wieku emerytalnego i przeszłam na zasłużoną emeryturę, ale nie pozostawiając jeszcze pracy zawodowej i nadal kontynuuję już jako główny specjalista doradztwa rolniczego. Doradztwo rolnicze było zupełnie inne niż w tej chwili i inne potrzeby rolnika niż w tej chwili. Jedyne, co pozostało nadal, to właśnie ta, ta oświata pozaszkolna, świadczona dla rolników. I oczywiście na początku nie było jeszcze komputeryzacji w rolnictwie, więc musieliśmy wszystko wyliczyć rolnikowi za pomocą kalkulatora, ołówka, długopisa i nauczyć prowadzenia dokumentacji w formie papierowej. Oczywiście też zmieniła się struktura zasiewów, struktura gospodarstw. Kiedy ja rozpoczynałam pracę w tej firmie, to gospodarstwa dominowały wielokierunkowe. Wchodziła, wkraczała dopiero specjalizacja, więc no, doradca musiał być omnibusem. Kiedy ja kończyłam studia rolnicze, to tutaj na Podlasiu jeszcze praktycznie nie spotykano upraw kukurydzy na przykład. Czyli kukurydza tutaj to od czterdziestu kilku lat dopiero zaistniała. Praktykowałam na zachodzie Polski, tam właśnie na zachodzie dopiero wkraczały plantacje kukurydzy, więc my potem jako młodzi doradcy te nowości technologiczne i uprawowe i też w, w zakresie produkcji zwierzęcej wprowadzaliśmy tutaj na tą wschodnią część Polski. To my uczyliśmy rolników upraw nowych roślin.
Od początku do końca. My y, przywoziliśmy im nasiona, przywoziliśmy środki ochrony. Taki młody doradca jak ja, kobieta, siadała na ciągnik i też pracowała, też, <laughs> też pomagała y, rolnikowi i pokazywała, że, że no da się i może to dać pozytywne efekty i finansowe, i, i też wizualne. Bo w doradztwie ważne jest zaufanie. To zaufanie również trzeba było umieć zdobyć. Kiedy wchodziło się, może to taka nawet no, sprawa i, i humorystyczna, ale jeżeli przychodzi obca osoba do gospodarstwa, musi wzbudzić zaufanie, bo więcej nie trafi już tam, <laughs> nie zostanie zaproszona. <laughs> Więc no, trzeba było czymś zaimponować rolnikowi i pokazać swoją fachowość, wiedzę, otwartość.
Pracuję w doradztwie od osiemnastu lat i pamiętam, że kiedy przychodziłem do pracy w tej firmie, byliśmy, można powiedzieć, analogowi. W firmie był jeden komputer stacjonarny, na którym pracowaliśmy. Nasza praca opierała się w głównej mierze na pracy w terenie, na szkoleniach, na doradztwie w gospodarstwach rolników, na wdrożeniach. Natomiast przez te osiemnaście lat dokonaliśmy postępu geometrycznego wręcz, przechodząc na, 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 na taki etap, gdzie większość rzeczy no, robimy już zdalnie, z wykorzystaniem najnowocześniejszych technologii. Ale to także przekłada się na, na rozwój <laughs> rolnictwa, na rozwój gospodarstw, co też dobrze widzimy, gdzie te gospodarstwa, no, nie umniejszając innym województwom, ale uważam, że podlaskie rolnictwo stoi na najwyższym poziomie. No i brylujemy w kraju, przodujemy, jeżeli chodzi o innowacje, jeżeli chodzi o skalę produkcji, o jakość tej produkcji, o wyposażenie gospodarstw. E, oczywiście jest to ogromna praca przede wszystkim rolników, ale bez doradztwa myślę, że to, że to wszystko tak fajnie by nie działało, tak fajnie nie, nie funkcjonowało, jak, jak ma to miejsce teraz. E, zmienia się kadra, przez te osiemnaście lat e, poznałem wielu wspaniałych ludzi, wielu genialnych fachowców, od których się uczyliśmy jako młodzi pracownicy. Kiedy zaczynałem moją karierę w, w Podlaskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego, zbiegło się to z wejściem naszego kraju do Unii Europejskiej, czyli zaczynały się te wszystkie wnioski, poczynając od SAPARD-u, potem wchodził P R O F. Uczyliśmy się tego wspólnie. My jako doradcy byliśmy szkoleni, jesteśmy cały czas szkoleni, nasze kompetencje ciągle rosną, są podnoszone. Uczyliśmy się tego tak naprawdę wspólnie z rolnikami. Na początku wypełnialiśmy wnioski papierowo, Nasze kompetencje rosną, jesteśmy szkoleni cały czas, co jest niezwykle istotne w tej pracy, bo bez tych ciągłych szkoleń nas jako doradców, bez podnoszenia kwalifikacji, bez, podnosze-, bez, bez nieustannego rozwijania swoich umiejętności, no nie będziemy w stanie nadążyć za postępem, który wchodzi w nasze życie coraz szybciej. Doradcy, którzy pracują od wielu lat w ośrodku, traktują pracę też po części jako pasję. Kontakt z ludźmi jest pasjonujący, ciągłe podnoszenie swoich kwalifikacji, doszkalanie swoich kompetencji, podnoszenie tej poprzeczki, rozwój osobisty. No myślę, że przez tyle lat, powoli, powoli, ale sukcesywnie to wszystko ma wpływ na to, że ta praca staje się częścią naszego życia nierozerwalnie. Jeżeli widzimy rozwój gospodarstw, które my prowadzimy, które my obsługujemy, którym doradzamy, no to odczuwamy wszyscy no, dużą satysfakcję. Szkolimy rolników, tych szkoleń jest bardzo dużo, szczególnie teraz, kiedy weszliśmy w nowe programowanie, we wspólną politykę rolną na lata dwadzieścia trzy dwadzieścia siedem, gdzie tych zmian jest tak dużo, że bez szkoleń, bez, bez, bez ciągłego także poprawiania wiedzy naszych, naszych klientów, naszych rolników, no, no nie, nie, nie pójdziemy do przodu. Jako doradcy, tacy pracujący w terenie, będziemy się coraz bardziej specjalizować w swoich dziedzinach, tak jak na przykład ja już widzę po sobie, że specjalizuję się na przykład w ekologii, w działaniach rolno-środowiskowych, tak jak niektórzy z doradców. Bierzemy udział w konsultacjach nawet na poziomie ministerialnym, czyli robimy coś, czego do tej pory nie było. Jakby coraz bardziej nasz głos jako doradców jest wysłuchiwany i brany faktycznie pod uwagę przez, przez ludzi, którzy tworzą przepisy, przez osoby, przez ministerstwo. Coraz lepiej układa się współpraca z agencją, coraz więcej możemy wspólnie załatwiać, coraz więcej możemy wspólnie realizować, coraz lepiej obsługiwać rolników.
siedemdziesiąt pięć lat Podlaskiego O D R-u to bardzo ważna dla naszego rolnictwa, dla naszych rolników rocznica. O D R jest instytucją o bardzo bogatej tradycji, ale i również o bardzo ważnym oddziaływaniu na rolników. Myślę, że w tym stuleciu działalności doradztwa rolniczego też ten podlaski ślad jest silnie odciśnięty, a myślę, że z uwagi na to, na te przeobrażenia, które przez te siedemdziesiąt pięć lat w podlaskim rolnictwie się dokonywały, czy wcześniej można powiedzieć w białostockim rolnictwie, bo te nazwy województwa też ulegały zmianie, To jest na pewno z czego się szczycić, mówię tutaj o dorobku, ale też i musimy się pochwalić tym, co dokonało się w podlaskim rolnictwie, jak pięknie zostało one zmienione i stało się no, bardzo nowoczesną. Już tutaj odnoszę do takiego e, krajowego poziomu e, częścią naszej gospodarki, ale z drugiej strony e, też trzeba pamiętać o tym, jak e, głęboka ta zmiana nastąpiła. Ona dokonywała się nie tylko, że przechodziliśmy chociażby od dwa tysiące czwartego roku te wejście do Unii, a wcześniej do niego się przygotowywaliśmy. I mleczarstwo chociażby jest takim pięknym przykładem i e, hodowla bydła mlecznego takim pięknym przykładem, jak no powiedzmy z tych warunków e, no nienowoczesnych, tak określmy, przekształciliśmy się w bardzo nowoczesną, to nasi rolnicy oczywiście zrobili, dziedzinę wytwórczości rolniczej. I na pewno mocne odcisnęły ślady działania doradców rolniczych całej instytucji O D R-owskiej w tym, że tak sobie pięknie poradziliśmy i w tym obszarze, i w innych obszarach. I myślę, że to jest bardzo ważne, że taka instytucja jest, że w tych zmienia-, zmieniających się ciągle warunkach wspiera naszych rolników. Daje im możliwości spokojnego skupienia się na wytwórczości, ale i podsuwa różne dobre pomysły, odciąża od różnego rodzaju tych no, obciążeń, powiedziałbym, związanych z obsługą różnego rodzaju funduszy. No teraz jest taka rzecz, że rolnictwo nie tylko wymaga wsparcia, ale trzeba tego wsparcia udzielać skutecznie i myślę, że O D R sobie z tym jak najlepiej robi i, i, i myślę, że z jak najlepszymi skutkami to osiąga. A jeszcze też trzeba pamiętać, no to funkcję popularyzatorską, wystawienniczą, mamy piękne imprezy, no takim ukoronowaniem, powiedzmy, z jednej strony to prezentacji tych zmian, prężności środowiska rolniczego, ale i również popularyzacji różnego rodzaju no, nowatorskich form jest właśnie chociażby ta nasza wystawa zwierząt hodowlanych, która corocznie odbywa się w Szepietowie, ale też pamiętajmy o tej koniecznej współpracy O D R-u z organizacjami rolniczymi, których mamy sporą gamę, które prężnie rozwijają i to jest, myślę, tak nawzajem taka, takie pole do oddziaływań i mobilizacji i jakiegoś ukierunkowania działań O D R-u, ale z drugiej strony wsparcia tych organizacji rolniczych, które przecież oddziaływują już na poszczególnych rolników, tak aby nasze działania w tym zakresie były jak najlepsze. No. Także myślę, że szczególnie rolnicy są predysponowani do tego, żeby na tą okoliczność jubileuszu przekazać pracownikom O D R-u, wszystkim tym, którzy wcześniej pracowali, teraz pracują i jeszcze będą pracować, jak najlepsze życzenia, bo to jest dorobek tych ponad siedmiu dekad pracy O D R-u.